Podstawowe wątpliwości dotyczą tego, czy po przejęciu obsługi dźwigów przez firmę Schindler nie zmieni się koszt obsługi utrzymania urządzeń dla wspólnot. Póki co obowiązują jeszcze stare umowy i dotychczasowe stawki. O tym, komu i na jakich zasadach mieszkańcy zlecą utrzymanie wind, zdecydują wspólnoty na zebraniach rocznych organizowanych w lutym i marcu.
Ale to, jeżeli chodzi o obsługę wspólnot mieszkaniowych, nie zmienia niczego. Obowiązują dotychczasowe warunki umowne co do zakresu serwisu i ceny za ten serwis. My jednak jako administrator będziemy chcieli zapewnić wspólnotom mieszkaniowym możliwość skorzystania również z konkurencyjnych ofert innych serwisantów z regionu łódzkiego i przygotowujemy takie informacje na zebrania roczne, które będą odbywały się w miesiącach luty, marzec dwa tysiące siedemnastego roku.
W nowych umowach stawki mogą być inne. Lokalne małe firmy jednak ostrzegają. Wysokość stawek to jedno, a faktyczny koszt utrzymania dźwigów w dłuższym terminie to drugie. Jak mówią, obsługa windy, zwłaszcza jeśli nowy operator zainstaluje na przykład urządzenia i mechanizmy, które tylko on może serwisować, może okazać się dużo droższa.
Żyjemy w tych szczęśliwych czasach, że każdy z Państwa <laughs> może zerknąć do internetu. Proponuję dokładnie prześledzić ten temat, albowiem przykładów z całej Polski zdecydowanie nie brakuje. Korporacja uzależnia. Korporacji zależy przede wszystkim na montażu własnych sterowników, własnych podzespołów. I najkrócej mówiąc, tylko ich technicy w dalszej obsłudze tego dźwigu dysponują narzędziami, dysponują niezbędnym sprzętem, systemami informatycznymi do rozkodowywania danych rozwiązań. Żadna osoba, która przyjdzie z zewnątrz, nie będzie potrafiła, ona nie będzie miała środków, żeby dany sterownik obsłużyć, naprawić, zresetować.
O wyjaśnienia chcieliśmy zapytać również w firmie Schindler. Wysłaliśmy oficjalne pismo z pytaniami i do dzisiaj nie mamy odpowiedzi. Widać, w małych lokalnych firmach łatwiej i szybciej można uzyskać informacje niż w wielkich korporacjach. O sprawie będziemy informować. Czekamy również na Państwa uwagi.